Konserwacja musi rozpocząć się od dokładnego umycia podwozia. Można w tym celu użyć myjki wysokociśnieniowej, która dokładnie oczyści całą powierzchnię, wypłukując nagromadzone przez lata zanieczyszczenia. Należy jednak zachować ostrożność, tak aby silny strumień wody nie spowodował uszkodzeń elektroniki, np. systemu ABS oraz nie zalał wrażliwych na wodę elementów silnika. Do odtłuszczenia powierzchni w tym przypadku użyto chemii oraz gorącej wody. Gdy podwozie wyschnie, powinno się zeszlifować ogniska korozji i zabezpieczyć je. Tego istotnego elementu zabrakło w warsztacie, który wykonywał prezentowaną usługę. Przed naniesieniem preparatu konserwującego nie zabezpieczono także lakierowanych elementów nadwozia ani newralgicznych mechanizmów takich jak np. hamulce. Ostatni etap, czyli pokrycie podwozia konserwującą i zabezpieczającą masą, trwał godzinę. Następnie samochód pozostawiony został w ciepłej hali garażowej na około 12 godzin, tak aby preparat konserwujący naniesiony na podwozie dobrze wysechł. Warsztat, który wykonał konserwację pokazaną w tym filmie, wycenił ją na 650 zł.